Witam wszystkich i zapraszam na przegląd dekoracji i ozdób na jesień. Będzie tego bardzo, bardzo dużo. To już mój drugi film z przeglądem, akurat jeżeli chodzi o dekoracje. I tutaj taki pierwszy stroik razem ze świecą. I coś takiego kosztuje 13 zł. Ja oczywiście zaokrąglam te ceny do pełnych złotówek. Tutaj troszeczkę inny wariant kolorystyczny. I kolejny, uważam, że naprawdę bardzo ładnie wyglądają te strojki. Tutaj taka duża świeca zapachowa. Oczywiście te świece moim zdaniem bardzo ładnie pachną. I za taki słoik zapłacimy 20 zł. Powyżej kolejna świeca zapachowa, tym razem troszeczkę inne ceramiczne opakowanie. To już 26 zł. Akurat tych świec nie jesteśmy w stanie powąchać, tak więc trudno stwierdzić, jak one pachną. Kolejna również w tej samej cenie. Tutaj akurat cały ten regał był ze świecami. Spójrzcie, ile ich jest. I tutaj kolejne. I na dole jeszcze mamy następną. Tutaj taka na przykład w muchomorki. I mamy 20 zł. Tutaj jakieś takie poniżej, w kształcie jeżyków w dyni i taki zestaw podgrzewaczy za dyszkę. Kolejna alejka. Tutaj mamy różnego rodzaju świeczniki. I może zacznę od takiego kominka zapachowego. Tutaj akurat miałam problem z wyciągnięciem. Dość duży taki kominek na takich nóżkach. I on tutaj kosztuje prawie 18 zł. Obok mamy kolejne dekoracje. Za 16 zł grzybek lub dynia do wyboru. Tutaj kolejne świeczniki. Oczywiście niektóre z nich już Wam wcześniej pokazywałam, tak więc też nie będę pokazywała wszystkiego, bo tak jak powiedziałam, to jest mój drugi film, jeżeli chodzi o dekoracje jesienne. I tutaj za dyszkę tego typu świecznik. Później, pod koniec praktycznie tego nagrania, jest bardzo dużo kubków. Tu jest po prostu raj dla osób, które lubią kubki jesienne. Tutaj na przykład taka dynia, która z daleka wyglądała, jak była wykonana z materiału, ale to jest wszystko jakaś taka ceramika. I taka dynia za 18 zł. I tutaj kolejne ozdoby, kolejne dekoracje. Tutaj mamy takie wianki do zawieszania. Tutaj to coś się chyba stało. To się odkleiła ta jedna dynia. I taki wianek kosztuje prawie 30 zł. Ogólnie wianków też jest dość dużo do wyboru. I tutaj taki z szyszkami. Ten kosztuje prawie 23 zł.
I w tej alejce mamy jeszcze więcej wianków. Ten mi się na przykład bardzo podobał. On kosztuje prawie 36 zł. Też go tutaj wyciągnę i pokażę Wam, jak wygląda. To może nie jest aż taki bardzo jesienny, bo tu ma jakieś kwiaty, ale moim zdaniem naprawdę super wygląda na żywo. Tutaj inne jakieś sztuczne kwiaty, ale tego nie będę pokazywała. Druga strona. Tutaj są różnego rodzaju takie jakby lampki i też mam taką dekorację, takiego grzybka z LEDowymi światełkami. I ten grzybek tutaj kosztuje prawie 30 zł. Z boku mam tutaj taki włącznik. I kolejna taka dekoracja tutaj obok. Też uważam, że całkiem ciekawie wygląda. I tutaj też jest to dekoracja taka świecąca. Kosztuje prawie 36 zł. O, w ten sposób to wygląda. Oczywiście też jest to dekoracja LEDowa. Tutaj ma takie małe lampeczki. Akurat może nie jesteście w stanie zobaczyć, ale uwierzcie mi, że ma. I kolejny regał. I tutaj następna taka dekoracja do zawieszenia, taka dynia za 13 zł. Pod spodem tego typu pojemnik za 16 zł. Tutaj mam jakieś skrzaty. I tutaj właśnie kolejna taka dekoracja LEDowa świecąca. I mamy ile tutaj? 30 zł też. Oczywiście tutaj, tak jak powiedziałam, to jest drugie nagranie, tak więc jeżeli czegoś nie pokazuję, to znaczy, że to było we wcześniejszym przeglądzie. I mamy takie maskotki siedzące. Tutaj taki lisek. I ten lisek, zaraz Wam powiem, ile on tutaj kosztuje. I mamy prawie 20 zł. Tutaj taki większy lisek na teleskopowych nóżkach, ale jeszcze wcześniej powiedziałam o taki listek. I listek kosztuje prawie 8 zł. Uważam, że też ciekawa dekoracja. Tutaj ona była taka jakby welurowa. No i za 50 zł mamy takiego liska na teleskopowych nóżkach. Dwie wersje, chłopczyk i dziewczynka. I tutaj jeszcze taka kolejna dekoracja. I ta dekoracja kosztuje prawie 20 zł. I teraz przejdziemy do następnej alejki. Tu mamy poduszki. Pierwsza poduszka, uważam, że też bardzo urocza.
I ona tutaj kosztuje prawie 20 zł, wymiary 40 na 40 cm. Obok kolejna, również w tej samej cenie, te same wymiary. I tutaj mamy jeszcze taką poduszkę dynię. Dość gruby materiał, taki a la sztruks. I ta poduszka kosztuje prawie 30 zł. I mamy jeszcze jedną poduszkę, taką olbrzymią, ciężką. I ta poduszka tutaj kosztuje prawie 50 zł. I idziemy teraz dalej. Tutaj kolejne półki, różnego rodzaju słoiki. Jak widzicie, bardzo dużo jest tego wszystkiego. I zacznę w sumie od góry, bo tych słoików tutaj nie widziałam. Bardzo delikatne, lekkie szkło. I ten słoiczek kosztuje prawie 13 zł. Tutaj mamy troszeczkę inny słoik, o wiele większy. I też już on był cięższy, za prawie 23 zł. I poniżej kolejne słoiki. Ten za 18 zł. I tutaj jeszcze uważam, że dość ciekawe takie pojemniki w kształcie liska i tutaj obok w kształcie jeża. Najpierw myślałam, że ta pokrywka mi tutaj spadnie, ale to wszystko bardzo dobrze się trzyma. I taki pojemnik kosztuje 30 zł. I co tutaj jeszcze mamy? Taki zestaw do serwowania razem z takimi dwiema miseczkami za 36 zł. I poniżej jeszcze taki dekoracyjny talerz, też raczej taki do serwowania. On tak jakby jest podzielony na dwie części za 20 zł. I tutaj obok mamy kolejne takie jakby półmiski ze szkła. I tutaj jest to samo, tylko że ciemniejsze szkło w kolorze takim właśnie pomarańczowym. Bardzo ciężki był ten półmisek i on tutaj kosztuje prawie 20 zł. Uważam, że jest to dobra cena. Myślałam, że będzie troszeczkę droższe, ale w miarę okej cena. I multum kubków. Ale to jeszcze nie te najładniejsze kubeczki, bo one będą zaraz. Pierwszy, jaki wpadł mi w oko, on tutaj kosztuje prawie 13 zł. Kolejny z takimi grzybkami, troszeczkę mniejszy. I ten kosztuje 10 zł. I tutaj mamy jeszcze taki kubek a la sowa za 16 zł.
I teraz spójrzcie, idę dalej i tutaj po prawej stronie kolejne rzeczy. Bardzo, bardzo dużo kubeczków. Tak więc jeżeli szukacie fajnego kubka, to uważam od razu idźcie do sklepu Sinsay. I tutaj tak, zacznę najpierw od takiego za 13 zł. I tutaj druga wersja z taką kurką. Też uważam, że naprawdę bardzo ładny kubek. I również oczywiście mamy tą samą cenę. I teraz będzie następny kubeczek. Ten za 8 zł. Tutaj z takim muchomorkiem, troszeczkę już inny model kubka, za 8 zł również. Oczywiście też wszystkich Wam nie będę tutaj pokazywała, bo jak sami widzicie, jest ich naprawdę bardzo dużo. Ten za 16 zł, taki jeżyk. I tutaj mamy takie liski, kubki liski. Ten kosztuje 18 zł. I kolejny taki jeżyk, również dość duży kubeczek, za 18 zł. No i jeszcze tutaj ten za 16 zł. I jeszcze jeden taki lisek za 16 zł. I poniżej jeszcze taki kubeczek za 16 zł. Tu już jakieś na Halloween, ale tego akurat pominęłam. I teraz jeszcze szklaneczki Wam pokażę. Tutaj taka szklaneczka, wewnątrz mam taką wiewiórkę za 18 zł. I to powyżej mamy drugą wersję z dynią w środku. I idę teraz dalej, pokażę Wam talerzyki, miseczki. I o, jeszcze tutaj na górze mamy takie super zestawy, filiżanka ze spodkiem. Też moim zdaniem naprawdę cudnie to wygląda. 20 zł, dwie wersje z takimi dyniami i skórkami. I tutaj poniżej taka miseczka za 26 zł razem z pokrywką, dwie wersje kolorystyczne. I tutaj taki słoik, taki grzybek. I słoik kosztuje 23 zł. Jak widzicie, też bardzo dużo różnego rodzaju talerzyków. I tutaj też kolejny taka mniejsza miseczka z muchomorem za 9 zł. Ta miseczka była szkliwiona. I tutaj mamy jeszcze tego typu półmisek, dość duży. I on kosztuje 23 zł. I tutaj zauważam kolejny taki półmisek z tymi kurkami. Jak się zastanawiałam, gdzie mam odłożyć ten półmisek z tymi dyniami, bo nie widziałam po prostu, żeby była gdzieś właśnie kupka tych talerzyków, dlatego położyłam go tutaj na tą paterę, ale paterę też Wam zaraz tutaj pokażę. I najpierw ten półmisek właśnie z kurkami. Cudowny jest moim zdaniem. Też kosztuje 23 zł.
I poniżej mamy taką maselniczkę za 30 zł. I tutaj teraz te patery. Dość dziwnie się ją podnosi, bo ta nóżka jest taka jakby stożkowata i patera kosztuje 26 zł. Też uważam, że jest to dobra cena. Nie jest jakoś zawyżona. I teraz przejdziemy troszeczkę dalej. I tutaj na wprost mamy taką dużą szmacianą torbę. Ciężka była. Jeżeli chodzi o jej cenę, kosztuje prawie 40 zł. I tutaj w środku mamy po bokach takie kieszenie, takie przegrody, kilka sztuk. Uważam, że też fajne rozwiązanie. Duża pojemna torba, tutaj druga wersja kolorystyczna. I jeszcze tutaj mamy takie ściereczki za 13 zł, trzy wersje do wyboru. I to by było na tyle w tym przeglądzie, tak więc dziękuję za obejrzenie i oczywiście zapraszam na kolejne. Pa, pa!